Chciałbym podjąć temat delegacji filmów, czyli jeżeli nagramy film, a nie mamy czasu go zmontować, nie mamy czasu zrobić grafik, to gdzie zajrzeć, co, jak znaleźć potencjalną osobę, która by mogła zrobić to za nas. I ja proponuję taki portal, wpisujemy sobie w Google Fiverr i to jest platforma, w której możemy właśnie znaleźć osoby, które zmontują nasz film. Na tej platformie możemy znaleźć bardzo dużo specjalistów w różnego rodzaju zakresem usług. I wystarczy, że tutaj w wyszukiwarkę wpiszemy sobie video editing, może być video editing for YouTube. No i wyskoczą nam z całego świata ludzie, którzy edytują filmy i mogą dla nas to zrobić. Ale niespodzianka jest taka, że jeżeli wejdziemy sobie Seller Details, to tutaj możemy ustawić sobie, z jakiego kraju chcielibyśmy, aby pokazywało nam wyniki wyszukiwania. Jeżeli znajdziemy sobie Polskę i zrobimy dodaj, to widzimy, że wyszukuje nam tylko i wyłącznie ludzi z Polski. Czyli jeżeli nie umiesz angielskiego i nie umiałabyś się dogadać, tak, to możesz znaleźć na tej platformie polskich edytorów, do których możesz napisać i oni dla ciebie zedytują dany film. Ok, wejdźmy sobie w pierwszego lepszego pana tutaj. I jak wiemy, on tutaj na początku się przedstawia, mówi krótko o sobie, no i tutaj są jakieś jego prace, tak? Po prawej mamy za ile zrobi jaki film, do 15 minut, color grading, czyli kolorowanie, bez grafik, tak? Jeżeli mamy trzy zazwyczaj takie poziomy standardowe, trzy zazwyczaj takie poziomy, które możemy sobie wybrać. Tutaj oczywiście już się cena zwiększa. Możemy sobie nie ustawić w euro, a na przykład w dolarach, jeżeli nam to odpowiednie jest, ale za każdym razem przed wybraniem jakiejkolwiek opcji i zapłaceniem takiemu panu, ja proponuję sobie do niego napisać i porozmawiać z nim co i jak. Kontakt seller. Oczywiście musimy założyć konto, żeby się z nim skontaktować i powiedzieć, jaki mamy pomysł, co byśmy chcieli i żeby on to nam po prostu wycenił. Tutaj można także sprawdzić, ma jedną opinię na 5 gwiazdek. Oczywiście szukajmy ludzi, którzy moim zdaniem mają więcej niż jedną opinię. Tutaj na przykład Ten oto użytkownik, który także montuje różnego rodzaju filmy, ma 79 opinii i średnia to jest 4,9, więc jak najbardziej można, polecony jest, żeby z nim współpracować. I to jest bardzo prosta opcja. Nagrywamy film, jeżeli nie mamy czasu na zmontowanie, a mamy na to pieniądze, to szukamy sobie na takiej platformie jak Fiverr osoby, która nam to zmontuje, bądź po prostu wchodzimy sobie na YouTube'a, wchodzimy sobie na Facebooka, wpisujemy, czy zna ktoś jakiegoś montażystę, czy chciałby sobie ktoś dorobić, czy może ktoś w ramach nauki zmontuje nam jeden film, bo potrzebuje materiału, bo jest montażystą. Różnego rodzaju opcje są. Oczywiście filmy jak najbardziej można delegować do montowania.